Siema, witam was wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony KotNaPiecu. Witam was w unboxingu nowego mojego telefonu Huawei ShotX. Słuchajcie, pudełko bardzo ładnie wykonane, by the way. <laughs> Ale dobra, już dziwnie zacząłem. Słuchajcie, otóż to nie jest pierwsze otwarcie tego pudełka, dlatego ono nie jest jakieś tutaj specjalnie zaklejone ani nic. Otworzyłem je pierwszy raz w salonie Orange'a, gdzie oczywiście skąd odbierałem. Dlatego mogą być jakieś ślady, że no, te rzeczy były dotykane, że były wyjmowane z pudełka, ale wszystko powinno być tak, jak jest normalnie. Film jest głównie po to, żebyście po prostu zobaczyli, jak to pudełko w środku wygląda, czy wszystko jest dobrze zabezpieczone i tak dalej, i tak dalej. No dobra. Słuchajcie, Huawei ShotX, bardzo fajny model, bardzo fajna technologia ShotX, którą Huawei wymyślił. Tutaj mamy po boku jakieś, oczywiście mi się nie wyostrzy, prawda, bo to jest chamstwo. Przeczytam wam. Telefon komórkowy LTE Huawei ShotX. Coś tam, że zalecane taryfy jakieś tam domyślne dla tego telefonu, żeby można go było lepiej obsługiwać. W ogóle taka ciekawostka. Wszędzie na pudełku są poukrywane takie kody QR, jak na przykład tutaj widzicie jest kod QR. Tu z drugiej strony na pudełku też jest kod QR. Właściwie te kody QR są prawie na wszystkim. Tutaj mamy właściwie telefon. Telefon. Tutaj mamy z tyłu instrukcję, jak można wkładać, co jest czym, jak można wkładać kartę SIM i kartę microSD. Tutaj mamy, no w ogóle telefon jest ciekawy, tutaj jest czytnik linii papilarnych. Natomiast o co chodzi z tym całym ShotX? Chodzi o to, że tutaj mamy 13 megapikseli aparat z flashem. Jak sobie go zrobimy tak, to mamy, co mamy? Przedni aparat, dokładnie. I tak. Tutaj mamy jakiś kodzik, ten na górze e-mail i tak dalej. Huawei, tutaj można odkleić. To są głośniki, zakładam gniazdo microSD. Tu są do SIM-ów i microSD, bo bodajże jedno służy do tego samego. Dokładnie, włącznik, głośność. To jest chyba dioda. Nie wiem. Jack, ja nie wiem, czy to pokazuje, tu jest dioda. Kurczę, muszę się w kamerę patrzeć. No i to już widzieliście. Tak mniej więcej się telefon sam prezentuje, więc albo połóżmy to na razie tak, telefon... Nie, dobra, odłóżmy. Przepraszam za ten cień, ale niestety dzisiaj jest deszczowy dzień. Jest dzień deszczowy i niestety to nie ułatwia w nagrywaniu. Tutaj mamy jakieś mniejsze, tutaj jest na ekran ładnie, tak żeby się nie W sumie to nie wiem co, żeby się nie uszkodził pewnie. Mamy tu karta gwarancyjna. Instrukcja Huawei ShotX. Dobra. Idźcie w pokoju. I drugie pudełko. O, jeszcze tu coś jest. O, jest folika na ekran, ale fajnie. Fajnie, że dali coś takiego. To jest się trochę chyba pogniotło. Dobra. Okej. Co my tu mamy? W środku jest, nie wiem czy to widać, słuchawki, kabel i ładowarka. Dobra, ładowarka jak ładowarka, chyba nic szczególnego w niej nie ma. Taka biała, ładna, ofoliowana jeszcze. Oczywiście Huawei'a, marki Huawei. Nic do niej nie mam. Myślę, że będzie się sprawdzać. Aha, chciałbym zobaczyć jeszcze tylko, a to już nie do kamery. Ewentualnie może później pokażę. 2 ampery 5 voltów. Tak, nie pokażę, bo mi nie zoomuje, ten aparat jest niestety gorszy. Ponieważ jak raz sfokusuję, to potem już nie chcę fokusować. Słuchawki. Czy one są one nie są dokanałowe, słuchajcie. Są takie dosyć dziwne. Takie dziwnej trochę konstrukcji. Tutaj jest słuchawka, znaczy tu jest i tu. O, i mamy na jednej słuchawce mamy zgłaśniacz. Nie ma odbieracza? O, szkoda. Jest mikrofon. Tu natomiast nie jest to tutaj. Z reguły to jest tutaj i na przykład jak ktoś ma pod dresem albo pod kurtką, no to nie może z tego korzystać w żaden sposób. Jak to jest na mniej więcej blisko słuchawki, nawet spoko. Podoba mi się. Podoba mi się sam pomysł wykonania. Tak jak mówię, to jest no, dosyć dziwne, dziwnej konstrukcji. Zobaczymy, czy to się sprawdza, czy to jest wygodne w ogóle, te słuchawki. Myślę, że Huawei mnie nie zawiedzie pod tym względem. No i ostatnia rzecz, kabel USB, który jest zrobiony jakoś dziwnie. Dobra, wyjąłem. Czy on jest długi? On jest długi, bardzo długi. Nie pokażę na kamerze, bo mam trochę zoomowane specjalnie, żeby nie pokazywać resztę bałaganu na biurku. Tutaj ładnie nawet wykonany taki plastik. Nie zoomuje mi znowu, no szkoda. Z daleka może... No nie pokażę wam, jaki to jest taki plastik. Ładnie wykonany generalnie kabel. Podoba mi się. Trochę zgniecony, ale pewnie się go wyprostuje. No generalnie to jest chyba wszystko, tylko mnie irytuje. Dziwi, co to jest, bo tu widzicie, to się da... O, to się da wyjąć.
Cóż to jest? A, już chyba wiem, słuchajcie, to jest bodajże tutaj do otwierania tego. Nie wiem, jak to się otwiera. Do otwierania simów. MicroSD, bo to pasuje. Mi się wydaje, że to jest to. Tak na razie nie mogę wam powiedzieć. Jest za krótko. No i to właściwie chyba wszystko. Tutaj położę mniej więcej te wszystkie rzeczy. Staram się położyć na... Tak jak mówiłem, mam trochę przyzumowane, więc chyba wszystkiego nie da rady. Postawić tak, żeby było widoczne. Tutaj mamy to. Pudełka wywalamy. Jest ten. A, teraz mi się te kabelki całe nie zmieszczą. Dobra, mamy kabel USB. Instrukcji tam już nie będę wam wkładał, bo po cholerę wam instrukcja. I mamy słuchawki! Jej! I to jest właściwie wszystko, co to pudełko zawiera. Tak jak mówię, słuchawki to będzie jedna z ciekawszych rzeczy, które chyba od razu postanowię sprawdzić w tym telefonie. Czy są fajne, czy nie będą wypadały przede wszystkim, bo dziwi mnie, że nie są dokanałowe, bo z reguły właśnie takie są teraz sprzedawane. No ale cóż, zobaczymy. Pożyjemy, zobaczymy. Tak więc żegnam się z wami. Do widzenia. Cześć.